Cześć siemanko widzowie. Jak widać, uzbroiłem się trochę. No, e, e, koksy mam e, z Deep Darku, bo niedaleko był. No, miecz też mam z Deep Darku. Znalazłem dwa, os dwa razy ostrość cztery i połączyłem e, w kowadle. Wyszła ostrość pięć, to połączyłem z, z mieczem. No więc chyba czas pokonać smoka. W ogóle taka ciekawostka, że e, pod portalem jest ogólnie Deep Dark, pod e, Strongholdem, a koło Deep Darku jest gdzieś ten, tam gdzie można, e, Trial Chambersy są. No ale chodzimy. No, trochę się stresuję, bo trochę dawno nie biłem smoka. Nie wiem, czy mam dobre itemy przygotowane. Ale myślę, że mam. E, dobra, e, e, ja poszukam w ekwipunku łuku, bo nie wiem, gdzie go mam. To zrobię cięcie szybkie, dobra? Dobra, mam łuk. Jakoś znalazłem. Musimy się podbudować, żeby zniszczyć te kryształy. Te kryształy są dla mnie najgorsze. Błagam, żeby ten smok mnie nie zwalił. No bo będę zły. Nie wiem, czy zginę od tego kryształu, ale dobra. Dobra, nie zginęłem. Tam to będzie trochę problem rozwalić.
Dobra, musimy chyba zejść. Dobra. Trudno jest schodzić. Dobra, chyba będziemy bić smoka, bo nie wiem, czy to ten Enderman mnie atakuje? O nie. Musimy zejść. Koksa. Oh my god. Myślę, że będziemy już atakować. Ajajaj, reklama. No ajajaj, ten oddech smoka. On jest najgorszy. Musiałam zro- zrobić cięcie. No i zginęliśmy i straciliśmy koksa. Ajajaj. Mam nadzieję, że smokowi nie odrodziło się H P. Dobra. Muszę jeszcze to zniszczyć.
Z której strony go bić? Bo ten oddech to jakiś... Do góry chyba muszę się podbudować. Tak go atakować. Skrzydło bardzo dużo dostaje. O, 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 o. No i mamy pokona... pokonanego smoka. No ja się tam bardzo, bardzo cieszę. E, I giniemy chyba. Zaraz podniosę ten exp. Tylko muszę mieć pełno serduszek, bo zginę. O, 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 o. I nie wracamy do świata normalnego, tylko idziemy po elytrę. No, muszę sobie wykopać trochę bloków. Chyba tyle starczy. Błagam, żebym trafił. Jest dobre. Trafiłem. Jeszcze mam jedno. E, e, dobra. E, widzimy się, jak tam dojdę. Bo czuję, że coś będzie nie tak. Dobra, jestem, widzowie, i nazbierałem trochę bloków, bo nie chcę przejść tego City. Mi zależy po prostu na elytrze.
Będziemy się budować tutaj gdzieś. No, z jedzeniem mamy słabo. Podbudujemy się tu gdzieś. Jest gdzieś drugi? Chyba nie. No zbroja dobra, ale najważniejsze. Mamy elytrę. Proszę, żebym nie zginął. Chyba robimy tak. Budujemy się na maksa. I... I lecimy o tam. Dobra. Elytra założona. Jeszcze do bliżej. Ajajaj. Te, te reklamy są niepotrzebne. Ja oczywiście się bardzo cieszę, że w tak szybkim czasie, no może nie w takim szybkim, ale przeszliśmy Minecrafta. Dobra.
Muszę jakoś... O, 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 o! Dobra. Jezu, to nie potrzebujemy. Właśnie nie wiem, czy brać tą skrzynkę. No nie, ona się nam rozwali, ale z jednej strony obsydian jest nam potrzebny. Chyba niszczę. No, Ender Chesta też się da zrobić. Dobra, słuchajcie widzowie, widzimy się, jak będziemy w świecie normalnym. Widzimy się widzowie, więc ma, mamy tą elytrę. Jestem z niej zadowolony. I postaram się poszukać żelaza na kowadło, bo zgubiłem, zostawiałem gdzieś po prostu i nie pamiętam kordów. No i poszukam jeszcze naprawy i niezniszczalności. No niezniszczalność to chyba dwa wezmę. Obojętnie jaką, jak będzie dwa na przykład to dwa. No więc widzimy się w kolejnym odcinku. To więc pa!